B-17G. Latająca forteca. Skala 1/72, firma Revell. Witam na kanale Seria Co w pudle. Oto model B-17G latającej fortecy firmy Revell w skali 1/72. Na pudle znacznych rozmiarów, bo tak jak widzicie jest to grube, wysokie, duże pudło. Mamy wzmiankę, że model w skali 1/72 będzie miał długość 32 cm, rozpiętość 44 cm. No i tu na pudle mamy zdjęcia w zasadzie ze sklejania, częściowo model pokazany od wewnątrz. Historia też fortecy krótka. Na drugiej stronie, czyli tej lewej pudła, tylko sobie tu odwrócę. No, reklamówki modeli też firmy Revell. Tu mamy taką wzmiankę na temat skal trudności przez firmę Revell. Jak to firma Revell dzieli. I tak pierwsza skala to są modele, które są jakby do nie sklejania, a składania, czyli coś w formie jak Lego. Druga skala to są modele już do malowania i z kalkomaniami do 30 elementów. Trzecia skala to są modele już do 100 elementów. Czwarta skala do 150 i piąta skala w skali trudności Revella to jest model do ponad 150 elementów występuje. I właśnie taką skalą trudności jest określony ten model latającej fortecy. No i pokażę, co w pudle. Jest to model prezentowy. Dostałem pod choinkę. I teraz otwieram pudło i zobaczymy, pokażę Wam z ilu elementów i na co się to składa. I tak wewnątrz mamy instrukcję w formie takiej książeczkowej formatu A4, składającej się z kilkunastu tu kartek. Tu mamy dane techniczne, historia. No i po kolei ja może jeszcze odstawię te wszystkie elementy sobie tu na bok. I teraz będziemy omawiać instrukcję. Instrukcja w formie książeczki właśnie formatu A4.
No i jak zwykle u Revella instrukcja, tu nie ma po polsku nic, są w kilku językach, ale nie ma instrukcji po polsku. Z reguły jest to instrukcja obrazkowa, nie ma opisów. Widzę, są tu opisane farby, odpowiedniki do poszczególnych kolorów i firm. No i tu mamy w formie obrazkowej ramki i numeracja tych części na ramkach. I tu, jak widzę, to już jest taki element, nawet 180 ma numer, czyli to już jest właśnie elementów ponad 150, 176, 168 i 180. Być może jeszcze ich jest więcej. No i forma w takich okienkach mamy instrukcję obrazkową ponumerowaną. Podejrzewam, że w kolejności numeracji obrazków postępujemy, składamy, malujemy, sklejamy. I tak to się prezentuje. Jedziemy dalej, tu już jest 41 obrazek. Nie mogę skleić. Tu mamy następne kalkomanie, ale to odłożę na razie. No i po kolei 68 na czwartej stronie, 91. Tu mamy też legendy, gdzie klej, gdzie przyciąć, gdzie spiłować. Wszystko to jest w formie obrazkowej pokazane. No i tu już kończy to się na obrazku 91. I już tu przechodzimy do malowania, do oznaczeń malowania. Nie mamy malowania kolorowego, jest to czarno-białe. I tu mamy raz i dwa. Dwie tablice przedstawiające dwa malowania. I co tu jeszcze mamy? A tu mamy chyba obrazki do kalek, do naklejania wewnątrz tych elementów skalki. I teraz może przejdźmy do kalek. Tu jeszcze mamy taką instrukcję też.
A tu jest dodatek właśnie, tu mamy troszeczkę tłumaczenia w języku polskim. I kalki osłonięte. No i tu tak się prezentują kalki, elementy drobne. Z tego co widzę, to kaleczek jest, nie wiem czy tu jeszcze rozeznaje się w numeracji, ale tu widzę w tych małych elementach to jest 68, no około 70 elementów, ale mamy dwie wersje malowania. To teraz przejdę do pokazania ramek i tych elementów modelu. Mamy trzy duże paczki zapełnione ramkami. W niektórych są dwie, trzy ramki. Wielkość mniej więcej formatu A4. I przechodzę do pierwszej paczuszki, rozpakuję. No i dobrze, i tu właśnie mamy dwie połowy kadłuba, plastik koloru srebrnego, są wgłębienia podziału blach, ale nie ma nitowania. Nie widać tego. To jest lewa strona, to jest prawa. Jedna część, druga ramka z drugą częścią połówki kadłuba. No i tak właśnie mamy tego bardzo dużo na ramkach, różne drobne elementy, całe wyposażenie kabin. Jest raz, dwa, druga ramka, silniki. Na jednej z ramek mamy właśnie chyba dwa silniki. Lewa strona plastik srebrny, wszystkie ramki są koloru srebrnego. Może bardziej będzie to widoczne, jak pokażę na części tej zielonej na macie. No i to mamy jedną ramkę, a w drugiej paczce mamy skrzydła.
Dwie ramki też formatu A4 i pół ramki i tu mamy skrzydła, części dolne i górne i plus inne elementy. Mamy podziały blach na skrzydłach, też to wyraźnie widać. Natomiast nie ma nigdzie pokazanych nitów nitowania. No i plus jeszcze inne wszystkie elementy. Tu widzę chyba są sprężarki do silników. Jakieś inne części, które należy odszukać na instrukcji. Obok części mamy zawsze numerację numerek. Na tej wąskiej ramce są elementy chyba wyposażenia kabiny. Tak, to są wręgi wnętrza. Tu mamy takie bagnety do skrzydeł, czyli będziemy nasuwać tu skrzydła. I to jest ta druga paczka z ramkami. Też wszystko srebrny plastik. I teraz otworzę tą trzecią paczkę. A w trzeciej paczce jest ramka wielkości formatu A4. I tu mamy chyba dwie końcówki sterów wysokości, wysokości, głębokości. Będą to stery, tak mi się wydaje. No i też silniki. Tu mamy cylindry, widać osłony i tu chyba są koła. I tu będą lotki do skrzydeł, klapy, fotele i inne drobne elementy, które na tej ramce mamy. I plus mała ramka, właściwie ćwierć ramka. I tu mamy też takie różne drobne elementy, karabiny maszynowe, bomby. Jak wiemy, forteca była uzbrojona bodajże w 10 karabinów maszynowych, o ile mnie pamięć nie myli, w historii tu nie podano. I tu mamy ramkę z elementami przeźroczystymi, czyli osłonki kabin. Odpakuję to.
No i właśnie mamy tu wszystkie elementy przeźroczyste. Dość wyraźna przeźroczystość, na przykład tej to chyba jest nosek przodu, wieżyczki, osłony boczne. Wydaje mi się, że to są osłony aż do tych dwóch wersji. Grubość około 1-1,5 mm poszczególnych elementów przeźroczystych. Nie ma tu niestety masek na te wszystkie elementy przeźroczyste w zestawie. Musimy to sami wszystko sobie zakleić, osłonić przed malowaniem. Tak się prezentują. I tak się przedstawia te wszystkie elementy ponad 150, czyli ten piąty stopień trudności. Jak wspomniałem, dwie wersje malowania, czyli mała Miss i Nina. W tej wersji takiej prawie cały samolot oliwkowy. A ta wersja to tak jak pokazano tu na tym rysunku pudełka, czyli tym zdjęciu, to srebrno-oliwkowy, czyli ta mała Miss, którą do wyboru każdy modelarz powinien zdecydować. Wydanie tego modelu to już jest dość starsza edycja. On wyszedł już kilkanaście lat temu, jeżeli się nie mylę, jeżeli gdzieś tam dobrze przeczytałem w informacjach, taka edycja. Dlatego ten plastik też nie jest za podobno, takie tam krążą opinie, za specjalnie dobry w obróbce. No i to na tyle z mojej strony na temat modelu firmy Revell, latająca forteca B-17G. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na inne moje filmy na kanale. Pozdrawiam, cześć.